Był to fantastyczny mecz piłki ręcznej. Bardzo się cieszę, że mogłem w nim wziąć udział. Obie drużyny rzuciły wszystko na szalę. Uważam, że było naprawdę to godne spotkanie tego brązowego medalu. Górnik na pewno w ostatnich 15 minutach zagrał bardziej wyrachowanie. Pokazuje to ich doświadczenie z europejskich pucharów w ostatnich latach. Ale z drugiej strony można powiedzieć, ja się cieszę, że jednak nie będę kończył swojej zawodowej kariery na wyjeździe, tylko w swojej hali. Wiem, że też będzie się szykowało w sobotę kosmiczne spotkanie. Zapraszam wszystkich kibiców z Zabrza na ten mecz. Myślę, że będziemy się delektować i któraś z drużyn się będzie cieszyć, a wygrywa sport i to jest najważniejsze.
Trochę jestem smutny, bo jak mówiłem już, że chciałbym, żeby ten medal wygraliśmy tutaj w domu u siebie z naszymi kibicami i świętowali wszyscy razem tutaj u nas w domu. No ale co już zrobisz, trochę jest smutno mi, że nie będzie mu ostatni mecz tutaj w domu, ale no, jestem zadowolony, bo wyrównaliśmy. No i gramy trzeci mecz za parę dni i to jest dobrze. Chcę wygrać medal, żeby pożegnać się dobrze z tym klubem i zostać w takiej dobrej, jakby na pozytywnej nocie skończyć tutaj.
Dzisiaj był taki moment stykowy, gdzie Górnik lepiej sobie z tym poradził, tak jak powiedziałem wcześniej. Tak jak mówisz, za moich czasów medale zdobywane 3-0, covidowy, spokojna przewaga. Później dwa razy też spokojnie z Głogowem, że tak powiem, w dwumeczu, dwa wygrane przy graniu pucharowym, więc bardzo wyrównana walka. Spotkały się dwie, uważam, fantastyczne drużyny, które zagrały bardzo dobry sezon regularny. Tak jak powiedziałem wcześniej, ja jestem zadowolony, że wygrywa sport, bo musimy to propagować, musimy to rozwijać, musimy iść z tą piłką ręczną do przodu. Jeśli będą takie mecze, to na pewno będzie większa oglądalność, więksi sponsorzy i dyscyplina będzie się rozwijała. I będzie przede wszystkim, co chciałem powiedzieć, więcej młodych adeptów chciało uprawiać piłkę ręczną. A to jest najważniejsza sprawa, żebyśmy zbudowali znowu wielką piłkę ręczną w Polsce i wielką reprezentację.
Tu jest sporo momentu jest do przepracowania i musimy skupić się teraz na Ostrów i myślę, że te mecze dwa są dobrze zawody grali. No, z tej strony, że trener dał wszystkim pograć, że wszyscy weszli jakby w ten rytm meczowy i ja myślę, że na Ostrów mam nadzieję, że wszyscy będą gotowi na 100%, żeby walczyć i żeby zdobyć ten brązowy medal kolejny raz.